Ja witam Was dzisiaj w naszej bibliotece. Powiedzcie proszę, jaki zachód, w jak, jaki zachód jest nie stały? E, Przepraszam bardzo, czy może Pan powiedzieć, gdzie teraz Pan znajduje się, co tutaj robię, w czym udział e, przyjmuje? Jestem w Kierowogrodzkiej Bibliotece. E, przyjechałem tutaj na zaproszenie organizatorów, dyrekcji tej biblioteki, żeby wziąć udział w bardzo interesującej konferencji dotyczącej projektowania i aranżacji wnętrz bibliotecznych. Я зараз приймаю участь у конференції міжнародній для того, щоб поділитися своїм досвідом, досвідом оснащення бібліотеки, і сьогодні виступав зі своєю промовою. Так, пане Анджею, ви в своїй промові сказали про те, що польські бібліотеки відрізняються, зрозуміло, від українських і родзинкою є стилізація ваших польських бібліотек під різноманітні різні, різні форми, які приваблюють. jakiegoś biblioteku być prawowy, rozgryźć w być W swoim występie Pan powiedział, że polskie biblioteki różnią się od ukraińskich akurat tym, że mają swoją stylizację. Pani chciała zapytać, co to jest stylizacja? Może nie tyle różnią się, co doszliśmy do takiego etapu zmian w zakresie projektowania wnętrz i aranżacji bibliotecznych, że uznaliśmy, że już nie wystarczy, żeby biblioteka była funkcjonalna, żeby była ładna, żeby była dobrze urządzona. Ale musi mieć w sobie coś charakterystycznego. Coś, co zaczyna się od nazwy, zaznacza się we wnętrzu, w programie działalności, coś, co budzi określone skojarzenia wśród mieszkańców, którzy chcą po prostu do takiej biblioteki przyjść. Можливо, не так різняться, відрізняються, але на певному етапі наші бібліотекарі прийшли до висновку, що читачі вже хочуть бачити бібліотекою бібліотеку трошки іншою. Це стосується і в зовнішнього вигляду, і внутрішнього. Відповідно, стилізація це той шлях, який допомагає змінити бібліотеку на краще для того, щоб вона була затишною, приємною і дуже привабливою для для читачів. Знайдуємося в той філі в такому 呃、嗯。<noise> W takiej bardzo bogatej ikonosferze miasta, w której dominują kawiarnie, placówki usługowe i różne inne instytucje kultury. I chodzi o to, żeby biblioteka zaznaczyła się w tym krajobrazie, żeby była konkurencyjną instytucją wobec innych tak mocno rysujących się w obszarze miasta. Nasza biblioteka znajduje się w centrum miasta, gdzie jest otoczona wielką liczbą różnorodnych kawiarni, magazynów, reklamnych firm. Tym my chcielibyśmy stać rynku i e, zrobić tak, żeby nasza biblioteka była prywablową, e, w tej atmosferze. Wy mówicie same prawo, o swojej włoskiej bibliotece, czy o swojej bibliotece, czy o kierowogradsku. Mówię w tej chwili o swojej bibliotece, aczkolwiek dużo elementów takiego myślenia e, o, o nowoczesności bibliotecznej dostrzegam również w bibliotece w kierowogradsku. E, Я говорю про свою бібліотеку, де працюю у Врославі, але дуже багато елементів, які є у нас, вже я бачу і в Кіровоградській бібліотеці. Так, так. так вже ось ці нові тенденції. Вони е, прийшли і до Кіровограду. Я хотіла сказати, а що нам ще не вистачає для того, щоб бути такими привабливими бібліотекою, яка пані яку... Піда, а чого ще бракує нашій бібліотеці, щоб бути такою атракційною бібліотекою, як сон бібліотеки в Польщі? <післят> Myślę, że idea i kierunek zmian powinien być taki. Czytelnik powinien czuć się bezpiecznie, wygodnie. Biblioteka powinna dostarczyć mu maksimum przyjemności, relaksu. Żadnych barier, więcej znacznie spraw przyjemnych. Do takiej biblioteki chce się chodzić. W związku z tym budujemy model biblioteki, dla której najważniejszy jest użytkownik, który chce tutaj być, który czuje się przyjemnie, który się umawia z chłopcem czy z dziewczyną, który przychodzi na, na ploteczki w godzinie porannych na imprezę, dlaczego ta biblioteka jest miejscem takim oswojonym, ważnym, często odwiedzanym. Я думаю, що бібліотека перш за все повинна бути місцем, де людині приємно знаходитись. Це повинен бути затишок, приємна атмосфера, навіть читачі, які могли би приходити до бібліотеки і домовлятися про якісь зустрічі. Про навіть хлоп, хлопець з дівчиною можуть домовитись про якісь приємні моменти. Тобто, це було повинна бути бібліотека, яка максимально налаштована на читача, на його відчуття. Ja chciałbym powiedzieć, że w Polsce w tej chwili dokonuje się takie ciekawe zjawisko. Po pierwsze księgarnie stają się trochę takimi bibliotekami. W księgarniach pojawiają się fotele klubowe, pojawiają się miejsca do czytania, pojawiają się miejsca do, do wypicia kawy. Czyli księgarnia zamienia się trochę w pomieszczenie klubowe, biblioteczne i, i księgarskie. Tak samo biblioteki. Biblioteki przestają już być takim miejscem surowym i stają się trochę takimi klubami. Klubami, do, do których ludzie przychodzą jak do kawiarni, w których czują się dobrze. Oczywiście w tych klubach najważniejszą rolę odgrywa to, że Obu książka, media, prawda, jakieś inne rzeczy, które im oferujemy, ale to nie zmienia faktu, że jest tam miło, sympatycznie, przyjemnie jak. В кав'ярні Я Це хотів скрубі. би сказати, що в Польщі все частіше з'являються такі магазини, книгарні, які забезпечують читачам. Там з'являються різноманітні кресла, дивани для того, щоб сидіти, для того, щоб спілкуватись, випити кави, тобто така собі поєднання кав'ярні і магазину. Тому бібліотеки повинні зараз іти в тому напрямку, щоб зробити от таку саму гарну атмосферу, щоб бути коренконкурентно здатними і зробити ось так само затишну атмосферу, приємність максимально для читачів. Тачі, от я думаю, наша конференція сьогодні покаже нам ті шляхи, ті векти нашого розвитку, щоб наша бібліотека і наші бібліотеки загалом українські були наближалися до тих кращих, куди йдуть читачі, куди радістю йдуть наші люди і де знаходять себе собі своє місце, свої третином. Пані віже ма що, що дійша конференція буде тим кроком в керунку акурат ти новочеснеї атракційної бібліотеки, і вже то дошвячення, które ma Polska, którą, które ma jakaś in, inna część świata, że to przejdzie do Kierowogradu, przejdzie na Ukrainę. Tak, ja myślę, że to już w dużej mierze jest. Jest w Kierowogradzie, jest na Ukrainie, jest w tym miejscu właśnie, tylko musimy być profesjonalni. Dla nas najważniejszy jest czytelnik i jeżeli chcemy, żeby ci czytelnicy przychodzili tutaj bardzo, bardzo licznie, żeby czuli się dobrze, żeby bibliotekę oferowali również swoim znajomym, prawda, rodzinie i tak dalej, to musimy znaleźć jakieś sposoby, jak bibliotekę do tego przygotować, jak ją zmienić, żeby się stała takim ważnym i popularnym miejscem w mieście. Так, я думаю, що ви вже зробили багато кроків на шляху до ось такої бібліотеки, але хотів би сказати, що нам необхідно підвищити свій професійний рівень для того, щоб це було якомога масовіше. Ось цей ставлення суспільне до бібліотеки змінилося, щоб читачі якомога більше приходили самі і рекомендували бібліотеку своїм друзям, колегам, рідним.